Marcin Held niestety po przegranym pojedynku z Raulem Tutaraulim. Bardzo dziękujemy, że wychodzisz do wywiadu i jestem zaskoczona twoim pozytywnym podejściem, bo wyszedłeś tutaj bardzo uśmiechnięty, pogratulowałeś swojemu przeciwnikowi, no pozazdrościć chyba optymizmu.
No tak, no na pewno nie jestem szczęśliwy, no kurczę, nie jest fajnie, no ale nie będę się załamywał, no kurczę, no to jest walka, takie momenty już gdzieś tam w życiu przerabiałem. No i wiem, że fani przychodzą tutaj po to, żeby mnie dopingować, są też ciekawi, jak się czuję po walce, więc mogę teraz wszystkim się opowiedzieć, że wszystko jest okej, no, jakieś drobne zadrapania, ale no, na szczęście nic poważnego. No i niestety nie poszło tak, jak sobie to zaplanowałem. Za bardzo chciałem, no troszeczkę ta presja może odcisnęła troszkę tutaj swoje piętno. Za bardzo chciałem skończyć to przed czasem. Później jak w tej drugiej rundzie gdzieś tam dostałem te mocne uderzenia, no to troszeczkę już było gorzej. No ale no, generalnie były już w historii takie przypadki, tak jak już gdzieś mówiłem w moim Instastory, Demetrious Johnson też pierwszą walkę w One FC przegrał, a później wszystko wygrywał i zdobył pas, więc tutaj no, jest taki sam plan. No, pierwsze koty za płoty, ale zostaję dalej, dalej trenuję, wracam do roboty. No tak naprawdę bardzo szybko, no nic więcej mnie nie boli poza tutaj no, drobnym zadrapaniem na oku. To wszystko jest ok, wracam zaraz do treningów, no i kurczę, no mam 5 walk w kontrakcie, jedną wypełniłem, jeszcze 4 walki, żeby zdobyć pas.
A to nie jest tak, bo ja mam wrażenie, że kamień z serca trochę ci spadł, nie wiem czy z serca, czy takie uff, że już ta pierwsza walka w tym KSW masz za sobą, nieważne czy wygrana, czy przegrana, zobaczyłeś, jak to jest i że teraz już może być tylko lepiej, bo ja mam wrażenie, że właśnie z tego wynika twój uśmiech, że masz już to za sobą.
Znaczy mój uśmiech wynika z tego, że no tak już sobie powiedziałem właśnie, że generalnie no czy wygram, czy przegram, generalnie wychodzę właśnie do fanów, no trzeba tym fanom podziękować, dziękuję wam bardzo. No tak samo no, gdzieś tam narożnikowi, no wszyscy generalnie mnie wspierali, pomagali, więc no nie ma teraz co się gdzieś tam zamykać, odizolowywać i płakać po kątach. No ale troszeczkę tak jak mówisz, no tak jak mówiłem, pierwsze koty za płoty, myślę, że każda kolejna walka będzie łatwiejsza właśnie z powodu tego, że presji już takiej nie będzie. No tutaj starałem się wmawiać sobie, czy tam nastawiać się tak, że no kurczę, no walka jak walka, no ale jednak faktycznie no tutaj gdzieś no najbliżsi jechali na tą walkę, to co chwilę ktoś mi mówił, że tam na mnie postawił jakieś zakłady, czy coś takiego. Od razu przepraszam wszystkich, którzy gdzieś tam przegrali swoje kupony.
Nie moja wina, <laughs> znaczy trochę moja, ale no tak to jest niestety w tym sporcie. Tutaj no, na Sebastianie Rajewskim też słyszałem, że dużo osób na tych kuponach popłynęło, no bo też to takie niespodziewane zakończenie tej walki. No więc to tak jak mówisz, no każda kolejna walka myślę, że będzie łatwiejsza. Ja będę, kurczę, pracował, żeby było jeszcze lepiej i tak jak mówię, no, żeby to już się nie powtórzyło.
Pierwszy raz na KSW jesteś w roli zawodnika. My się oczywiście wszyscy bardzo cieszymy, ale jak oceniasz swoim okiem organizację i jak się tutaj czujesz, tak po prostu po ludzku?
Czuję się fajnie, czuję się bardzo dobrze, no najlepiej z tych wszystkich organizacji, bo faktycznie czuję się swojsko. No tutaj większość ludzi znam, jak kogoś nie znam, no to poznaję i każdy jest bardzo przyjazny. No gdzieś tam w tych największych organizacjach no to było troszeczkę sztywniej. No tutaj jest tak, no po koleżeńku swojsko. No samo to, że w szatni byłem no, z Andrzejem Grzebykiem, Sebastianem Rajewskim, czy więc no tak naprawdę znajomi, koledzy, no takie jest fajne towarzystwo i to mi pasuje. No tylko jeszcze, kurczę, jakby ten wynik był lepszy, no to <laughs> już w ogóle było super.
Zapytałam się Raula Tutaroliego na wywiadzie, czy, bo z perspektywy widza, ja tylko mogę oceniać oczywiście, więc zadałam takie pytanie, czy on czuł przewagę siłową nad tobą w tym pojedynku? Powiedział, że zdecydowanie. A czy ty czułeś tą przewagę siłową jego? Bo on, okej, no bronił te skrętówki, ale ty jesteś bardzo skuteczny w tych skrętówkach, tylko mam wrażenie, że on też bardzo siłowo obciążał tą nogę i też dociskał cię i jakby tak z optycznie gabarytami miał jakby trochę przewagę.
Znaczy był silny, był bardzo silny. Ja się tego spodziewałem, no bo wiadomo, że jak ktoś waży tyle samo co ja, ale jest o 5 centymetrów niższy, to generalnie gdzieś ta masa musi iść. No na pewno ta masa nie poszła w tłuszcz, no bo no jak widzieliście, to Raul nie jest jakiś odtłuszczony, więc no to poszło wszystko w mięśniach. No on po prostu jest niższy, ma niższe kości czy coś, ale więcej mięśni za to, więc faktycznie ta siła była. Tak jak mówię, no ja wiedziałem, że on będzie silny. Więc no generalnie nie ma wymówek. No kurczę, no zwaliłem troszkę to, że no w tej pierwszej rundzie mogłem bardziej próbować wstawać. Na początku go trafiłem tymi uderzeniami, tam chyba mocny prawy poszedł. Myślę, że jakbym tam gdzieś po tej nieudanej próbie skrętówki gdzieś tam wracał do stójki i dalej próbował ja go wtedy sprowadzić, być z góry, mogłoby to inaczej wyglądać. On po tej pierwszej rundzie, no to już wiedział, że musi zaatakować, już był taki, no trochę, no wiedział, że musi postawić wszystko na jedną kartę, no i poszedł faktycznie do przodu, no i tam mnie trochę trafił, no trochę przespałem ten moment. No i później no, w tym parterze też już tam no, było ok, ale mówię, kurczę, no tak mocno kontrolował, faktycznie był taki, dobrze obciążał. Mówię, a zrobię sobie trochę dystansu, może gdzieś tam uda mi się wstać, odepchnąłem go, a on mi wrócił takimi młotkami mocnymi, no i jedno uderzenie mocno tam weszło, no.
Tak, ale był na pewno silny, no tak to jest u tych małych zawodników, no tak jak Borys Mańkowski swego czasu też, on tego samego wzrostu co Raul, no to on też zawsze słynął właśnie z tej siły, no tak jak mówię, no jak ktoś jest niski, no to gdzieś, to zazwyczaj jest silniejszy, ma więcej mięśni.
Marcin, jeszcze chciał wrócić do planu na ten pojedynek. Jaki ten ostatecznie plan był? Czy to wejście w poskrętówkę to był taki instynkt? No bo wiadomo, że ty czujesz się w tych skrętówkach najlepiej.
Nie spodziewałem się, że będzie mnie tak szybko sprowadzał. Znaczy, wydaje mi się, że to jego sprowadzenie wynikało z tego, że faktycznie dostał to mocne uderzenie, poszedł po to sprowadzenie, no i zaskoczył mnie tym, gdzieś tam sprowadził, ale jakby no nie spanikowałem, bo mówię, a dobrze, no okej, no poszukam gdzieś tam skończenia z dołu. No i faktycznie było blisko, ta skrętówka pierwsza była ciasna, coś tam delikatnie chrupło w tej nodze, więc jeszcze mówię, jeszcze pociągnąłem, no i później trochę za bardzo się nakręciłem, chciałem go za bardzo skończyć. Tak jak mówię, no troszeczkę gdzieś tam może zabrakło tej właśnie zimnej krwi, ale to pewnie z tego powodu właśnie, że za bardzo chciałem. Za bardzo chciałem właśnie to skończyć przed czasem, żeby się dobrze pokazać w tej pierwszej walce, no ale bywa.
To ja dopytam, bo wspomniałeś, że od razu wracasz na matę, więc zapewne szybki powrót planujesz do klatki. A masz może jakiegoś rywala już gdzieś tam wstępnie w głowie może?
Nie, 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 naprawdę nie mam jeszcze <laughs> żadnego rywala. Zobaczymy, no zobaczymy, kogo mi teraz zaproponują. No nie oszczędzali mnie w tej pierwszej walce, bo faktycznie no Raul, no ja wiedziałem, że on jest mocny, bo on pomimo tego, że miał tą walkę przegraną z Romkiem Szymańskim, to faktycznie jest mega mocnym zawodnikiem.
No on sam powiedział, że to był wypadek przy pracy. Trochę też tak wyglądało.
Tak mi się troszeczkę właśnie też wydaje, jak to widziałem i jestem ciekawy faktycznie, jak dalej mu będzie szło, ale no nieważne, jak mu dalej będzie szło, no myślę, że mam nadzieję, że kiedyś go dogonię. Wiadomo, że ja zdaję sobie sprawę, że teraz muszę, kurczę, skoczyć z 3-4 walki i może jak on będzie, jak dobrze mu będzie szło, no kiedyś do tego rewanżu dojdzie, kiedyś będę miał okazję jeszcze z nim zawalczyć, bo wierzę, że faktycznie będzie mu dobrze szło, bo faktycznie jest tak dobrym zawodnikiem, że raczej nie spodziewam się, że gdzieś tam w następnej walce przegra, tylko myślę, że raczej będzie szedł do góry.
Kurczę, Marcin, no my ci bardzo dziękujemy. Fajnie, że widzieć cię takiego uśmiechniętego pomimo porażki. Pierwsze kot za płoty.
Na zewnątrz, ale w środku moje serce krwawi.
Ale dobrze, tam będzie okej. <laughs> No.
Tak jak mówię, no dziękuję wam bardzo. Tutaj no jest fajna atmosfera w ogóle w tym KSW. Tutaj właśnie i ekipa dziennikarzy, i tutaj no ekipa cała organizacja, wszystko super, no czuję się tutaj bardzo dobrze. Widziałem też no pełna hala ludzi, kibiców, więc no kurde, no dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali.
Głowa do góry.
Dziękujemy.
Tak, dzięki bardzo.
Dziękujemy.